Generalna Dyrekcja Dróg Krajowych i Autostrad chce oddać trasę nr 1214 w posiadanie samorządom. Chodzi o odcinki biegnące przez te powiaty, w pobliżu których zbudowana zostanie trasa S8. Samorządy w naszym regionie dostały już w tej sprawie informacyjne pisma, ale pojawiają się opinie, że na razie są to tylko pobożne życzenia Generalnej Dyrekcji, które nie mają umocowania prawnego.
Jest to sprzeczne z ustawą o drogach publicznych. Według ustawy o drogach publicznych drogami gminnymi są drogi uzupełniające, drogi, które stanowią połączenia pomiędzy miastami powiatowymi czy też miastami wojewódzkimi, jak to jest w przypadku obecnej drogi krajowej 1214, no muszą być to o statusie wojewódzkim bądź też powiatowym.
Czy musiałaby nastąpić nowelizacja ustawy?
Tak, nowelizacja ustawy, ale no jeszcze potrzebne jest rozporządzenie ministra transportu, które wyznaczałoby nowy przebieg dróg krajowych. Żadnych takich rozporządzeń póki co jeszcze nie ma.
Ale Generalna Dyrekcja Dróg twierdzi, że owszem, odpowiednie przepisy pozwalające przekazać naszym samorządom trasę numer 14 od dawna istnieją.
To w jasny sposób określa ustawa. I artykuł 10, w artykule 10 w punkcie 5 jest powiedziane, że odcinek drogi zastąpiony nowo wybudowanym odcinkiem drogi z chwilą oddania go do użytkowania zostaje pozbawiony dotychczasowej kategorii i zaliczony do kategorii drogi gminnej.
I tu pojawia się problem, o ile Krajowa 14 w rejonie Sieradza i w rejonie Łasku została w przeważającej części wyremontowana, a nawet przebudowana, o tyle w granicach Zduńskiej Woli jej stan, mimo położonej jesienią nakładki na dwóch skrzyżowaniach, można określić jednym słowem – fatalny.
Miasto Zduńska Wola w odpowiedzi zawnioskuje, żeby wykonać kapitalny remont, ponieważ tak to się stało, że ten remont wykonano w Sieradzu, wykonano w Pabianicach, wykonano, nie wiem, czy Łask też ma przeprowadzoną taką kompleksową kawałek. Natomiast zupełnie zapomniano o Zduńskiej Woli.
Prezydent potwierdził, że wiceprezydent Krzysztof Jędrzejewski prowadził już w tej sprawie rozmowy z Łódzką Dyrekcją Dróg Krajowych.
Otrzymał przynajmniej deklarację wstępną remontu w tym kształcie drogi, jak ona przebiega, bo nie wyobrażam sobie, żebyśmy przejęli drogę w tym stanie i potem ponosili koszty generalnych remontów, skoro inne gminy taki remont przez państwo polskie miały wykonane.
Generalna Dyrekcja Dróg Krajowych i Autostrad nie wyklucza tego, że przed oddaniem czternastki wyremontuje ją, co w praktyce niestety ma ograniczyć się do sfrezowania nawierzchni i położenia nowej nakładki asfaltowej, bo nikt nie ukrywa tego, że na planowaną niegdyś gruntowną przebudowę jezdni wraz z budową rond, chodników i ścieżek rowerowych raczej nie będzie pieniędzy.
Jeżeli chodzi o przejście przez Zduńską Wolę, o którym Mamy gotową dokumentację i zależy to tylko od tego, czy dostaniemy na ten cel pieniądze. My zgłaszaliśmy to jako jeden z naszych priorytetów do centrali. No wiadomo, jaka jest sytuacja finansowa, nie chcę deklarować czegokolwiek, bo mówię, jest to uzależnione od pieniędzy.
Potencjalna zmiana planów Generalnej Dyrekcji co do modernizacji obwodnicy Zduńskiej Woli stwarza kłopot okolicznym przedsiębiorcom, którzy zainwestowali już własny kapitał w dokumentację techniczną związaną z tą przebudową.
Została opracowana koncepcja ronda przy ulicy Łódzkiej i wydano na to również dokumentację z prywatnych środków inwestora, prawda, pana Kubika, który był zainteresowany. Tak, zapłacił za tą dokumentację. Również firma Gatta Ferax też wykonała pewną dokumentację skomunikowania i budowy oświetlenia przy firmie, też chyba za 100 tysięcy złotych.
Władze Zduńskiej Woli zapowiedziały, że w każdy możliwy sposób będą zabiegały o to, by Generalna Dyrekcja Dróg przebudowała czternastkę kompleksowo, tak jak planowała to wcześniej. Na negocjacje w tej sprawie będzie czas do 2015 roku, do momentu ukończenia budowy S8, bo z dniem oddania jej do użytku samorządy będą musiały przejąć czternastkę.